Roztwór wodny chloru to tak zwana woda chlorowa, Cl2, AQ, czyli tutaj mamy akwa, właśnie roztwór wodny. W tym roztworze ustala się równowaga opisana równaniem. No i mamy Cl2 plus H2O daje nam HCl plus HClO w równowadze. Powstający oksokwas pod wpływem światła ulega częściowemu rozkładowi z wydzieleniem tlenu. No i mamy tutaj 2HClO daje nam 2HCl plus O2. 10,65 g chloru rozpuszczono w 1800 cm3 wody, a otrzymaną wodę chlorową pozostawiono na pewien czas w naczyniu na otwartym świetle. Oblicz stężenie molowe kwasu solnego w roztworze w momencie, w którym 1% chloru obecnego w roztworze uległ reakcji chemicznej z wodą, a oksokwas powstający w roztworze uległ w 50% reakcji rozkładu. W obliczeniach przyjmij, że sumaryczna objętość roztworu się nie zmieniła i wynosiła 1800 cm3. Aby obliczyć to stężenie, o które tutaj jesteśmy pytani, dobrze jest sobie przeanalizować obydwa równania w tym miejscu. I w przypadku samego polecenia było tutaj ładnie wszystko podpisane. Natomiast zebranie wszystkich danych, jakie mieliśmy, to jest dobry start zdecydowanie. Ponieważ widzimy, że tego chloru było 10,65 grama, wody było 1800 cm3 i to będzie nasza objętość roztworu, więc nas interesuje tak naprawdę obliczenie liczby moli kwasu solnego w tym zadaniu. Wiemy, że wydajność pierwszego etapu reakcji, czyli tego procesu, w którym ten chlor się rozkładał pod wpływem wody, to jest 1%, natomiast drugiego etapu to jest 50%. I teraz, jak już mamy te podstawowe dane zebrane w tym miejscu, to wystarczy nam po prostu kilka kroków, żeby uzyskać prawidłowy wynik i prawidłową metodą również to zrobić. Pierwszy krok, który jest tutaj taki bardzo podstawowy, ale pozwoli nam na jasne spojrzenie na całe zadanie, to przeliczenie masy tego chloru, który mamy, na liczbę moli chloru. Wiemy, że masa molowa chloru to będzie 35,5 razy 2, czyli 71 gramów na mol, ponieważ przyjmujemy, że masa molowa atomu chloru to jest 35,5 grama na mol, więc cząsteczki dwuatomowej to będzie 35,5 razy 2. Liczbę moli możemy przeliczyć następująco, to będzie masa substancji przez masę molową. To się równa 10,65 grama podzielić przez 71 gramów na mol. No i po przeliczeniu na kalkulatorze gramy nam się ładnie skracają, pozostaje nam tylko 15 setnych mola. I to jest ta liczba moli chloru, który tutaj znajdował się faktycznie, rozpuszczony był w tej wodzie. No i w konsekwencji też ulegał tej pierwszej reakcji.
I od tego możemy sobie zacząć. Oczywiście w schemacie oceniania jako przykładową metodę znajdziesz nieco inną, ja natomiast postaram się dla Ciebie to rozpisać jak najbardziej klarownie i jeżeli mamy taki dwuetapowy następczy proces, w którym właściwie w obydwu etapach powstaje to, co nas interesuje, to żeby niczego nie pogubić, bardzo ciekawym sposobem, który pokazuje, że wszystko jest ładnie widoczne i generalnie nie zgubisz tych danych, jest skorzystanie z pewnej analogii do takiej tabelki, którą układa się w przypadku zadań na stałą równowagi. Pokażę Ci, o co chodzi. Mamy tutaj chlor. Zapiszmy sobie to pierwsze równanie. Chlor, reagując z wodą, daje nam jako produkt HCl plus HClO. Tutaj nie musimy dbać o to, żeby były strzałki w dwie strony, to jest zapis przede wszystkim dla nas, no i też nie zostaniemy za to ukarani, że tylko strzałkę w jedną stronę daliśmy. Absolutnie nie. No i teraz wiemy, że na samym starcie, jako liczbę moli początkową tego chloru, możemy sobie zaznaczyć, że było tutaj 15 setnych mola. Co do liczby moli, która nam przereagowała, zaznaczmy ją na ten moment po prostu, że to jest minus x. No i na koniec, właściwie aż tak bardzo nas to nie interesuje, co to było na koniec, ale już sobie zapiszmy, to jest 15 setnych minus x. Co do kwasu solnego, no to widzimy, że tutaj nie mieliśmy go w ogóle nic na początku, więc zapiszemy sobie 0, podobnie jak i dla HClO. Co do tego, ile powstało, no to zgodnie ze stechiometrią, jak x moli chloru nam tutaj przereagował, no to x moli HCl również nam powstał i tak samo x moli HClO również nam powstał. I w konsekwencji tych reakcji na koniec dnia mieliśmy x moli HCl z tego pierwszego równania i x moli HClO. I teraz bierzemy pod uwagę sobie drugi etap. I mieliśmy tutaj dokładnie 2 mole HClO, które dokładnie rozkładają nam się dalej na 2 mole HCl oraz dodatkowo 1 mol tlenu. I widzimy, że na początku tego równania zachodzącej tej reakcji liczba moli początkowa, zanim jeszcze rozpatrzymy całą tą naszą wydajność w tym miejscu, to było x moli HClO się tutaj znajdowało oraz, co ważne, z poprzedniego równania x moli HCl. I teraz my wiemy, że ta wydajność wyniosła tutaj 50%. Innymi słowy, że powstający oksokwas w roztworze uległ w 50% reakcji rozkładu. Więc skoro mieliśmy go x, a połowa z niego miała się rozłożyć, no to napiszemy, że liczba moli, która tutaj nam się rozłożyła, no to było minus pół x mola. Natomiast w stanie równowagi mieliśmy go pół x mola. No i patrząc na stechiometrię, 2 mole HClO dają w konsekwencji 2 mole HCl, więc tutaj również musiało powstać tyle samo moli, ile zużyło nam się tego HClO w reakcji, ile uległo rozkładowi, więc pół x mola HCl. No i w konsekwencji tego widzimy, że tutaj było 1,5x mola HCl na koniec tego wszystkiego, co tutaj sobie obliczyliśmy. Więc widzisz, że chwilę zajęło to rozpisanie, żeby sobie tutaj wszystko ładnie rozkminić, ale myślę, że jest to dosyć klarowne, że w konsekwencji tych obydwu równań możemy stwierdzić, że powstało nam 1,5x mola HCl. No ale teraz pozostaje nam tylko kwestia obliczenia tego x tajemniczego. A my wiemy z pierwszego równania reakcji, tutaj wydajność wyniosła 1%, innymi słowy 1% chloru, który rozpuszczono, uległ reakcji rozkładowi, tak możemy sobie to stwierdzić, więc wiedząc, że 100% tego chloru, który się tutaj znajdował, to było 15 setnych mola, no to zastanówmy się, ile to był 1%. A 1% to był dokładnie x. No i x możemy sobie z tejże proporcji wyliczyć i to będzie właśnie dokładnie ten sam x, który tutaj sobie oznaczaliśmy w tabelce. No to będzie 1% razy 15 setnych przez 100%. Procenty nam się skrócą, tutaj mielibyśmy 15 setnych mola, jakby kogoś interesowała jednostka, więc też mol zostanie na koniec jako jednostka. No i to będzie, jakbyśmy sobie chcieli zapisać z zerami, to wychodzi, że to jest 0,0015 mola, a gdybyśmy chcieli się pokusić o notację wykładniczą, to będzie 1,5 razy 10 do potęgi minus trzeciej mola. Alternatywnie, jak ktoś lubi, to może sobie to nawet przeliczyć na milimole. Mnoży taką wartość razy 1000 i wychodzi, że to będzie wtedy 1,5 milimola. No i jak już mamy tą wartość x, no to żeby wyliczyć, jaka jest liczba moli HCl z tych obydwu równań, czyli to jest 1,5x, no to musi po prostu sobie przemnożyć to 1,5 razy 10 do potęgi minus trzeciej i to mnożymy sobie właśnie razy to 1,5 i wychodzi, że to jest 2,25 razy 10 do minus trzeciej mola. Skoro to już sobie wyliczyliśmy, to widzimy, że pozostaje nam tylko kwestia obliczenia stężenia HCl, które będzie równe liczbie moli HCl, która nam wyszła 2,25 razy 10 do minus trzeciej mola, podzielona przez objętość, jaką tutaj mamy podaną, 1800 cm3, które możemy sobie zamienić na 1,8 decymetra sześciennego, co po przeliczeniu na kalkulatorze daje nam wartość 1,25 razy 10 do potęgi minus trzeciej w jednostce mol na decymetr sześcienny. I to jest tyle, jeśli chodzi o to zadanie 18, przy czym jeszcze możemy sobie prześledzić kroki, które tutaj prowadziły do prawidłowego rozwiązania. Zaznaczam też, że to nie jest jedyna metoda, którą można otrzymać prawidłowy wynik. Ja pokazałem taką, która najbardziej wizualnie, można powiedzieć, że przedstawia to wszystko, co mamy w tym miejscu. Pierwszym krokiem było policzenie, jaka jest liczba moli chloru, żeby sobie móc to odnieść później w kroku drugim do tych obydwu równań i rozpisania takich tabelek, w cudzysłowie.
Później w kroku trzecim mamy dokładnie wyliczenie tego x z tabelki. Później w kroku czwartym obliczamy sobie, jaka jest liczba moli kwasu solnego, który tutaj został otrzymany. No i w kroku piątym, mając już liczbę moli oraz objętość z początku informacji do zadania tutaj, która była, to również obliczamy stężenie molowe kwasu solnego, uzyskując w ten sposób prawidłowy wynik. Można oczywiście policzyć osobno liczbę moli kwasu solnego, który tutaj został otrzymany. No i też jest to jak najbardziej wtedy prawidłowe, kwestia po prostu przeliczenia sobie tego x na HCl, na HClO, no i później, że połowa z tego jeszcze została dodatkowo otrzymana kwasu solnego w tym drugim równaniu. To był taki największy challenge, można powiedzieć, czy takie wyzwanie, które tutaj było, żeby zobaczyć, że w obydwu tych równaniach powstaje kwas solny i niczego nie pominąć, tylko właśnie zsumować te dwie wartości. Jeżeli się to pominęło, no to niestety, ale metoda nie była do końca prawidłowa. Tyle jeśli chodzi o zadanie 18.
Zerknij śmiało na dalsze treści na kanale, są darmowe i dostępne bez reklam, a jeżeli chcesz dołączyć do grona moich kruczków, czyli subskrybentów, to również serdecznie zapraszam.